Witam, dzisiaj jesteśmy w województwie mazowieckim, w moim gospodarstwie rodzinnym, które prowadzę wspólnie z żoną i rodzicami. Gospodarujemy łącznie na około stu hektarach. Naszym głównym wiodącą produkcją jest produkcja mleka, produkcja zwierzęca. Łącznie stado liczy około osiemdziesięciu krów mlecznych. Stado podstawowe jest utrzymywane w oborze wolnostanowiskowej. Stawiamy na dobrostan, bo mamy tutaj kurtyny boczne, świetlik kalenicowy, żeby zapewnić właściwą wentylację, jak i oświetlenie obiektu, aby te zwierzęta czuły się w miarę jak najbardziej komfortowo, co przekłada się na pewno na zdrowotność i na produkcję mleka. Dlaczego marka EUROMILK? Przede wszystkim wóz paszowy musi posiadać dwie istotne cechy. Jedną z główną z nich to jest trwałość i jakość tej maszyny, bo ta maszyna pracuje codziennie i w związku z tym też musi być dobry serwis, bliski serwis, dostępny w każdej chwili, bo przy żywieniu zwierząt to jest kluczowy aspekt żywienia, także musi ta maszyna codziennie pracować i codziennie być sprawna. Nowy wóz na pewno skrócił czas sporządzania paszy, jak i także poprawił jej strukturę. Jeżeli chodzi o samą jakość mieszania, no to naprawdę jestem zadowolony, bo wszystkie komponenty są ładnie docięte, równomiernie wymieszane, nie ma problemu z segregacją tej paszy na stole, nie ma też problemu z grzaniem się jej latem, bo krowy tego nie, nie przepychają, tylko zjadają po kolei. No, co na pewno przekłada się na finalny wynik. Tutaj nie ukrywajmy, że jakość paszy ma, ma kluczowe znaczenie w tej branży. Ogólnie po zmianie wozu pewną zauważalną różnicą to były niedojady pozostawione na stole paszowym. Po poprzednim było widać wyselekcjonowane dłuższe frakcje struktury, bardziej takie włókniste. To krowy pozostawiały. W tym momencie praktycznie to, co zadane, to znika. W ciągu dwóch lat użytkowania wozu praktycznie serwis był tylko dwa razy u mnie i to raz, jeżeli chodzi o przegląd eksploatacyjny po roku. No i po dwóch latach śmiało mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z wyboru, nie żałuję i jeżeli miałbym dzisiaj wybierać, ponownie postawiłbym na markę EUROMILK, z którą zresztą zamierzam kontynuować współpracę i rozszerzać o dalsze, o dalsze wyposażenie gospodarstwa.